Czołem performatorzy, dziś niedziela, a więc tradycyjnie zapraszam Was na porcję psychologicznej wiedzy, która ma nam i Wam wszystkim pomóc w jak najlepszym wykonaniu. Moi drodzy, od dzisiejszej niedzieli ten nieco psychoedukacyjny format będzie miał swoją nazwę i będzie on się nazywał Mechanizmy Wykonania. Ja będę dodawał po prostu kolejne niedzielne filmy do playlisty z nazwą właśnie Mechanizmy Wykonania. Mam nadzieję, że ta nowa nazwa nowego formatu Wam się spodoba. Natomiast treści nadal będą właśnie takie psychoedukacyjne, trochę teorii, trochę praktyki. Moi drodzy, oczywiście bardzo, bardzo serdecznie Was proszę o subskrypcję. No mamy ich już ponad 1200, natomiast no cel jest teraz taki, żeby rzeczywiście dojść do tych 10 tysięcy na koniec roku, żeby nasza grupa performatorów, czyli osób, które chcą dbać o najwyższy poziom wykonania przy jednoczesnym dbaniu o siebie, o swoje zdrowie i o relacje, nam wzrastała, żebyśmy mogli dzielić się swoimi spostrzeżeniami, swoimi doświadczeniami. Bardzo zależy mi, żebyśmy budowali taką fantastyczną grupę tutaj na YouTubie i także na TikToku. Moi drodzy, tak jak Wam w ostatnim programie obiecałem, dziś będzie o falach mózgowych. Będziemy sobie mówić, jak fale mózgowe oraz jak dostrojenie dźwięków do danych fal może poprawić jakość naszego wykonania, może dać nam więcej odpoczynku, regeneracji oraz zwiększyć w ogóle naszą wydajność. Więc jeśli trenujesz, grasz na jakimś instrumencie albo się uczysz i chcesz zdać egzamin, wystąpić z dobrym wynikiem na jakimś konkursie albo na zawodach, to właśnie ten dzisiejszy program jest dla Was. Ale jeśli nie chcesz, to także możesz sobie o tym trochę posłuchać, bo może tą wiedzę komuś innemu przekażesz, a może ta wiedza zmotywuje Cię do tego, żeby po prostu coś robić. Moi drodzy, czym są w ogóle fale mózgowe? To jest taka aktywność elektryczna naszego mózgu o różnych częstotliwościach w zależności od rodzaju aktywności. I ta aktywność elektryczna, ona jest rejestrowana właśnie takimi falami. Czyli jak robimy sobie jakieś badanie, no to właśnie ta aktywność elektryczna jest zarejestrowana w postaci fal.
I teraz, moi drodzy, te fale mózgowe, one są zapisywane właśnie w postaci tego elektroencefalogramu na przykład i ta częstotliwość jest mierzona ich w hercach. I teraz, moi drodzy, mamy różnego rodzaju fale mózgowe. Odpowiem Wam teraz od jakby takiej fal mózgowych o najniższej częstotliwości do najwyższej. I takimi falami o najniższej częstotliwości to jest fala delta, poniżej 4 Hz. To jest fala odpowiedzialna za sen głęboki, czyli za takie bardzo, bardzo, bardzo mocne wyciszenie organizmu, czyli ta faza snu najgłębszego. Później powyżej 4 Hz, między 4 a 8 dokładnie, są tak zwane fale teta, odpowiedzialne za głęboką relaksację, medytację. Czyli w momencie, kiedy jesteśmy w medytacji i lub w głębokiej relaksacji, to właśnie mamy przewagę tych fal teta. Potem są fale alfa. Te fale alfa są odpowiedzialne za prowadzenie do stanu flow i do takiej koncentracji na zadaniu, ale bez napięcia. Ponieważ fale, które są związane z napięciem, już ze stresem często, z taką normalną naszą aktywnością, to są fale beta. Moi drodzy, i te fale beta to są między właśnie 13 Hz a 30. Fale alfa to właśnie było 8-12, natomiast fale beta 13-30. I to są fale, które są odpowiedzialne za taką naszą codzienną aktywność. Za uczenie się, za sprostanie takim codziennym wyzwaniom i wymaganiom. Natomiast, moi drodzy, nasza młodzież, czy my w ogóle w pracy, podczas wysiłku, który niesie ze sobą praca, i uczniowie podczas nauki, bardzo często u nich pojawiają się fale beta właśnie, ale w wysokim zakresie częstotliwości, czyli zbliżone już tam do 30 Hz. I za takimi falami niestety idzie stres, czyli te fale, już taka wysoka, tak zwana wysokoczęstotliwościowa beta, ona prowadzi do tego, że ten mózg już jakby ten organizm, nasz układ nerwowy jest napięty i zestresowany. I w momencie, kiedy w szkole lub w pracy mamy bardzo znaczną przewagę właśnie tych wysokich fal alfa, no to jesteśmy w stanie permanentnego stresu, a co za tym idzie, nasza efektywność, nasza jakość wykonania zdecydowanie, moi drodzy, spada.
Najwyższym rodzajem, o najwyższej częstotliwości to są fale gamma. I te fale gamma, one już są znacznie często powyżej 30 Hz. One są odpowiedzialne za tak zwany efekt olśnienia, takiego aha, że ja nagle wpadam na coś, na jakąś decyzję, jakiś mega fajny pomysł mi przychodzi. I te fale gamma są związane ze szczytowym wykonaniem, czyli zawodnicy, sportowcy, którzy mają szczytowe wykonanie, u nich właśnie pojawiają się najczęściej te fale gamma. Moi drodzy, żebyście też mieli jasność, to nie jest tak, że te aktywności mózgu, one są takie jakby jednostajne, czyli że jeżeli jest jakaś aktywność, to tylko będzie fala beta. Nie, to jakby fale będą różne podczas każdej aktywności, natomiast dominacja będzie jakiejś fali, czyli na przykład tutaj w sytuacji tego szczytowego wykonania na przykład fal gamma. Moi drodzy, natomiast jeżeli chcemy, żeby nasz mózg w jakiś sposób mógł troszkę więcej być w tej aktywności elektrycznej jakichś fal, na przykład jeżeli jesteśmy bardzo przemęczeni, bo mamy zbyt dużo fal beta, no to jeżeli chcemy, żeby ten nasz mózg troszkę zaczął pracować na innych częstotliwościach, to możemy mu to z zewnątrz ułatwić. I to ułatwienie to jest tak zwany proces, który nazywa się wzbudzaniem fal mózgowych. I polega on na tym, że jakieś bodźce zewnętrzne, na przykład dźwięk lub światło, mogą dostroić aktywność naszego mózgu do tych częstotliwości, które same mają. Czyli na przykład jeżeli włączymy sobie jakiś dźwięk lub jakąś falę świetlną o właśnie częstotliwości powiedzmy między 8 a 12 Hz, to jest duża szansa, że wywołamy w mózgu falę alfa. Moi drodzy, w ogóle tak naprawdę te fale alfa są bardzo istotne w ogóle w psychologii wykonania. Dlaczego? Bo w falach alfa nasz mózg jest bardzo sugestywny. A więc jeżeli chcemy nam wtłoczyć, że tak powiem kolokwialnie, jakąś sugestię, jakąś afirmację, no to właśnie dobrze, żebyśmy mogli ten dźwięk z zewnątrz dawać o takiej częstotliwości właśnie fal alfa.
Moi drodzy, w ogóle jakby fale alfa i fale teta to są takie bardzo mocno wyobrażeniowe fale. To są fale związane z kreatywnością, z wyobrażaniem, właśnie z przyjmowaniem sugestii i dzieci w swoim rozwoju właśnie zdecydowanie częściej w ich rytmie pojawiają się fale alfa i teta w ich jakby aktywności elektrycznej mózgu, natomiast u dorosłych to niestety zanika na rzecz właśnie beta albo wysokiego beta. Tak jak już wspomniałem, w związku z tym, że my w psychologii wykonania często pracujemy na wizualizacji, o której Wam kiedyś powiem, na afirmacjach, to bardzo ważna jest ta fala alfa, czyli wywołanie tych fal alfa. Za co one jeszcze są odpowiedzialne, te fale alfa? No na pewno taki, tak jak już mówiłem, relaks z wizualizacją. Tak jak już mówiłem, koncentracja bez napięcia. Autosugestia i afirmacje. Regulacja stresu i w ogóle regulacja emocjonalna. I co jest mega istotne, dzięki falom alfa łatwiej wchodzimy w stan flow, czyli tego przepływu, który jest najwyższym takim możliwym stanem w naszym wykonaniu. Fale alfa, też ta, kiedy mózg jest w tej aktywności, gdzie przeważają fale alfa, fantastycznie możemy zapamiętywać sekwencje ruchowe. Czyli jeżeli na przykład się uczymy jakichś nowych sekwencji ruchowych, jakiejś techniki biegu czy w innym sporcie, to świetnie jest to robić podczas dostrajania się właśnie z falami alfa. I fale alfa jeszcze zdecydowanie wzmacniają takie procesy, moi drodzy, twórcze. Więc bardzo ważna jest też ta informacja, którą teraz powiem, że żeby jakby to działało, to musimy nasz organizm przynajmniej na 10-15 minut wystawić na działanie tej częstotliwości danej fali, żeby to zaczęło działać. Czyli w praktyce 10-15 minut jakiejś muzyki relaksacyjnej, gdzieś tam takim ambientem na przykład, o którym mówiłem, i właśnie, żeby w tle były sobie fale alfa. Mamy różnego rodzaju aplikacje, takie Binaural Beats na przykład, ja akurat stosuję, ale jakby wszystkie, które będą te binauralowe, możecie sobie gdzieś wystukać w Google Playu albo w App Store, to Wam wyjdą i wszystkie są właściwie całkiem niezłe. Bardzo ważne jest tylko to, żeby była możliwość regulacji właśnie częstotliwości fal, żeby ta alfa była taką typową alfą, czyli około 10 Hz i żeby można było sobie na przykład regulować jakby ten podkład, raz, żeby te fale mogły być albo głośniejsze, albo cichsze.
Naukowo dowiedziono pewne korelacje właśnie między aktywnością fal mózgowych a jakością wykonania, także to nie jest żadna szarlataneria, ale ma także pewne podstawy naukowe, ale przede wszystkim także jest przez doświadczonych sportowców to używane. Czyli jakby i to jest, działa, sprawdza się, także naprawdę jeżeli chcecie to wypróbować, to naprawdę serdecznie polecam, ale co ważne i to zastrzeżenie chciałbym powiedzieć. Nie zaleca się absolutnie jakby synchronizacji fal mózgowych tym dźwiękiem lub tym bardziej światłem przy epilepsji. Także mniej więcej tydzień, nawet 2 tygodnie po jakimś wstrząśnieniu mózgu, urazie głowy też absolutnie nie zalecamy. I moi kochani, fale to nie jest czarodziejska różdżka, więc to nie działa tak, że my sobie teraz walniemy jakąś falkę, będziemy działać i jest super, tylko tak naprawdę to jest wsparcie, czyli żeby o te 2, 3 czy 5% poprawić tą jakość naszego wykonania, moi drodzy. Spróbujcie sobie, ja korzystam z fal, zalecane są także przez naszych prowadzących na Akademii Wychowania Fizycznego na psychologii sportu. Pamiętajcie, moi drodzy, że jestem psychologiem i prawie już psychologiem sportu, więc ta wiedza nie jest wiedzą taką, wiecie, wyrwaną gdzieś z kosmosu i różnych tam opowieści, tylko jest to wiedzą, która jest jakby przekazywana i sprawdzana albo naukowo, albo i także przez doświadczenie wybitnych sportowców, z którymi nasi wykładowcy na AWF-ie pracują. Także moi kochani, chciałbym, żebyście spróbowali, kto może, właśnie z tymi zastrzeżeniami, o których mówiłem, sobie wypróbowali właśnie bycie w stanie alfa. Aplikacje są, piszcie proszę w komentarzach, bo to jest bardzo ważne, czy to dla Was zadziałało, czy nie zadziałało, co sądzicie, a ja Wam życzę fantastycznej niedzieli. Lajkujcie proszę film, jeżeli Wam się spodobał. A jeśli Wam się nie spodobał, to komentujcie dlaczego. Bardzo ważny dla mnie jest ten nasz wspólny dialog, moi kochani. I tak jak wspomniałem, ten odcinek dzisiejszy już będzie miał nowy tytuł, czyli Mechanizmy wykonania. Dzisiaj właśnie o falach mózgowych było jako jednym z ważnych mechanizmów wykonania. Czołem performatorzy, dobrego końca weekendu i fantastycznego nowego tygodnia.